Siema, jeżeli chcecie umieć animować countrybalsy, to dobrze trafiłeś, bo dzisiaj pokażę wam, jak się to robi. Zaczynajmy. Żeby to zrobić, potrzebujemy aplikacji Alight Motion oraz czterech rzeczy: obrysu ciała, ciało, oczy i flagę. Teraz, żeby nasz countryballs ładnie wyglądał oraz żeby dodać efekty do flagi, to róbcie jak na filmie. Teraz musimy naprawić ważny problem, że części naszego countryballa się nie stykają. Róbcie jak na filmie. Teraz zróbmy, żeby nasz countriballs się ruszał. Klikamy w ciało. Później w Move and Transform. I rób jak na tym filmie. Zróbmy, żeby nasze oczy się ruszały. I to koniec naszego tutorialu. Życzę wam wesołych świąt sigmowego nowego roku i dużo prezentów, a teraz papa.